A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Witam pięknie, dzień dobry Państwu. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości A M w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia, korzystając z YouTube, poza radiem, po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, skupiska Polonijna w Europie i słuchaczy w Polsce. Pozdrawiam kontynentalną Amerykę i międzynarodowych słuchaczy moich felietonów. Na YouTube są dwa felietony przed pierwszą debatą prezydencką Clinton-Trump i po debacie. Zapraszam na YouTube. Pozdrawiam serdecznie stałego słuchacza moich felietonów, pana Witoldzika, który po latach pobytu w Ameryce wraca do Polski. Panie Witoldzik, życzę wszelkiej pomyślności w nowej polskiej rzeczywistości. O, nawet się rymnęło. We wtorek, czwartego października, czyli wczoraj w Ameryce miała miejsce debata przyszłych wiceprezydentów Ameryki. Telewizja publiczna i komer- komercyjna udostępniła śledzenie na bieżąco tego, co mają do powiedzenia politycy. Byli to pan senator Tim Kaine, demokrata, i gubernator Indiany, republikanin Mike Pence. Ogólnie określę, że debata była bardziej nudna niż ciekawa, a postawa pana senatora demokraty Kaine była okropna. Senator Kaine ma być przyszłym wiceprezydentem Ameryki obok pani Clinton. Ten pan nie potrafi utrzymać swoich emocji pod kontrolą. Wykazał się całkowitym brakiem elegancji w dyskusji, ustawicznie przerywając wypowiedziom republikanina Pence. Przypominam, że pan Pence ma być właśnie wiceprezydentem obok Donalda Trumpa po wygranych wyborach. Prowadząca debatę nie panowała nad sytuacją, nie potrafiła uporządkować debaty, a demokrata Kaine agresywnie nie respektował czasu przeznaczonego na pytania dla republikanina Mike'a Pence. Debata chaotyczna, a należało jedynie przypomnieć niezdyscyplinowanemu demokracie, że każdy ma swój czas, aby odnieść się do postawionego pytania i nie przeszkadzać dwugłosem. Nie wiem, być może tak miało być. Być może chaos miał być częścią tego widowiska.
Agresywność demokraty senatora Tim Kaine była naganna i zauważona przez wszystkie media, łącznie z tymi, które sympatyzują z panią Clinton. Na dodatek demokrata nie powiedział niczego, czego nie wiemy, a ustawiczne czepianie się stałych tematów pod tytułem Trump nie płaci podatków już irytowało. Jak można na zadane pytanie przez prowadzącą spotkanie na temat sytuacji w Syrii odpowiadać, że Trump nie płaci podatków? I co, zapytam retorycznie, z tego powodu jest wojna w Syrii? Ci z Państwa, którzy oglądali debatę, wiedzą, o czym mówię. Nie powiedziano nic nowego, co by zasługiwało na uwagę, jednym słowem kpina z odbiorcy. Czasami odnoszę wrażenie, czy rosyjski prezydent Putin startuje w wyborach amerykańskich, bo tyle uwagi poświęcono jego osobie. Tej kampanii wyborczej i takich debat nie było w przeszłości, a wczorajszą debatę według wielu znawców medialnych wygrał republikanin Mike Pence. Proszę Państwa, w dzisiejszym felietonie zapoznam Was z postawami polityków innych narodowości na okoliczność podobnych tragedii, których doświadczyli Polacy. Zapraszam do przemyśleń, a myśleć trzeba. Trzeba myśleć. Przebywający na Ukrainie z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy zbrodni w Babim Jarze, prezydent Izraela podczas swojego przemówienia przed Radą Najwyższą Ukrainy, Wierchowną Radą, podkreślił, że podczas drugiej wojny światowej Ukraińcy, a przede wszystkim ukraińscy nacjonaliści mordowali Żydów, tym samym odnosząc się do trwającej ciągle gloryfikacji organizacji ukraińskich nacjonalistów i ukraińskiej powstańczej armii na Ukrainie. Izraelski prezydent zaznaczył, że dzisiaj nie wolno sprawców tamtych zbrodni rehabilitować i wychwalać i mocno zaprotestował przeciwko nadaniu imienia ulicy Stefana Bandery w Kijowie. To o tej ulicy mowa, na której stała honorowa trybuna, gdzie Ukraińcy świętowali dwudziestą piątą rocznicę proklamowania swojej niepodległości. Na tej trybunie stał polski prezydent Andrzej Duda podczas tych uroczystości. Na YouTube jest mój felieton pod tytułem W Polsce rusofobia, a politycy z Polski nie chcą widzieć odrodzonego ukraińskiego nacjonalizmu. Tam omawiam wizytę prezydenta Polski Andrzeja Dudy na Ukrainie i postawę pana prezydenta. Zapraszam na YouTube. Chcę was, szanowni słuchacze, zapoznać z treścią wystąpienia izraelskiego prezydenta który powiedział, cytuję, około półtora miliona Żydów zginęło na terytorium Ukrainy w czasie drugiej wojny światowej w Babim Jarze i wielu innych miejscowościach. Byli rozstrzeliwani w lasach w pobliżu wąwozów i rowów, spychani do masowych grobów. Wielu wspólników zbrodni było Ukraińcami, a wśród nich przede wszystkim wyróżniali się bojownicy organizacji ukraińskich nacjonalistów, którzy znęcali się nad Żydami i najzwyczajniej ich mordowali. Dzisiaj nie wolno rehabilitować i czcić antysemitów i morderców. Koniec cytatu, powiedział prezydent Izraela. Kontynuując dalej powiedział, antysemityzm należy rozpoznawać takim, jaki był w przeszłości i w jego obecnej formie. Nie wolno rehabilitować i wychwalać antysemitów. Żadne interesy polityczne nie usprawiedliwiają obojętnego milczenia lub niezrozumiałego mamrotania, jeśli chodzi o struktury antysemickie. Przywódcy państw, którzy podzielają antysemickie, rasistowskie i neonazistowskie poglądy, nie będą mile widziani i pełnoprawnymi członkami rodziny narodów świata. Tak powiedział prezydent Izraela. Z kolei Światowy Kongres Żydów skrytykował upamiętnienie ultranacjonalisty Stefana Bandery i całkowicie odrzuca pomysł wynoszenia pamięci o Banderze, jego osoby honorowanej w dzisiejszej Ukrainie. Jednocześnie podkreślono współudział banderowców w mordach na Żydach i Polakach na Ukrainie. To Światowy Kongres Żydów upomniał się głośno o Polaków. Trzeba o tym pamiętać. Wyjaśnię, że ulica, która ma nosić nazwę Stefana Bandery, to aktualnie Prospekt Moskiewski w Kijowie i jest jedną z najważniejszych ulic stolicy Ukrainy. Oficjalnie zmieni nazwę na Prospekt Stefana Bandery. Decyzję podjęła Kijowska Rada Miejska. Swojej radości nie kryje szef Ukraińskiego Instytutu Pamięci Narodowej, negacjonista wołyński Wołodymir Wiatrowycz, na że główna ulica w Kijowie będzie nosiła imię Stefana Bandery. Interesujące jest to, że ten nacjonalista i ten negacjonista wołyński, szef I P N-u, chwali prezydenta Dudę za stosunek do Ukrainy, nie precyzując tych zasług. Z kolei inny ukraiński deputowany powiedział, na czym, jeśli nie na U P A, czyli Ukraińskiej Powstańczej Armii, mamy budować nasz ukraiński patriotyzm. Proszę Państwa, jeśli na Ukrainie w Kijowie, na głównej ulicy miasta nie będzie nazwy ulicy Stefana Bandery, to otwarcie należy sobie powiedzieć, że nie będzie to zasługa strony polskiej. Strona polska jest bierna.
Nie można pominąć słów prezydenta Izraela i reakcji tych, którzy słuchali tego wystąpienia, ponieważ nikt, absolutnie nikt wcześniej nie powiedział tak mocno przed Wierchowną Radą Ukrainy. Nikt nie upomniał się o tych pomordowanych przez nacjonalistów ukraińskich tak wyraźnie jak prezydent Izraela. Odnosząc się do słów prezydenta Izraela, szef ukraińskiego I P N-u, Instytutu Pamięci Narodowej Ukrainy, Wiatrowicz, negocjonista wołyński, uważa, że prezydent Izraela mówiący o udziale Ukraińców, a przede wszystkim członków organizacji ukraińskich nacjonalistów w Holokauście, powtórzył sowieckie mity i niedorzeczności. Tak powiedział szef ukraińskiego I P N-u. Tylko czekać, kiedy szef ukraińskiego I P N-u okrzyknie prezydenta Izraela agentem Putina. Poczekamy. Wiatrowicz w wywiadzie dla prasy zachodniej powiedział, że oskarżenie ukraińskich nacjonalistów i ukraińskiej powstańczej armii o czystki etniczne to sowiecka propaganda. A co o szefie ukraińskiego I P N powiedziano w anglojęzycznym radio w Ameryce? W jednej z audycji radiowych amerykańskiego radia na antenie znanej nowojorskiej stacji została wyemitowana audycja poświęcona działalności szefa ukraińskiego I P N Wołodymyra Wiatrowycza, wybielającego ukraiński nacjonalizm. Działalność wołyńskiego negocjonisty spotkała się ze zdecydowaną krytyką zarówno zaproszonego do studia amerykańskiego profesora historii, jak i dziennikarza prowadzącego program. Przypomnieć należy, że amerykański profesor z Uniwersytetu Columbia jest tym, który wykłada na amerykańskim uniwersytecie historię ukraińską, a także rosyjską. Profesor nie jest narodowości ani polskiej, ani rosyjskiej, tak żeby nie było żadnej wątpliwości. Cytuję profesora. Ukraińscy nacjonaliści dokonywali czystek etnicznych, po angielsku dosłownie these were ethnic cleansers. Dokonali masowych mordów, a w dalszym etapie uczestniczyli w Holokauście, nawet po pogromach w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. I to nie jest kwestia czyjejś opinii, jak lubi to przedstawiać Wiatrowicz. To kwestia faktów historycznych. Tak mówił gość, profesor amerykańskiego radia z Uniwersytetu Columbia. Z kolei prowadzący audycję radiową zauważył, że w przeciwieństwie do Niemiec na Ukrainie nie miało miejsca żadne rozliczenie z przeszłością. Zdaniem profesora to, że właśnie Wiatrowicz jako szef ukraińskiego I P N przejął kontrolę nad dawnymi archiwami, jest szczególnie niepokojące, ponieważ traktuje dokumenty historyczne bardzo wybiórczo i jednostronnie.
Szanowni słuchacze, zapraszam Was do refleksji, do przemyśleń. Ciekawe, co na to Wierchowna Rada, może wzorem niedawnej riposty na polską uchwałę sejmową ogłosi wszem i wobec ludobójstwo żydowskie na ludności ukraińskiej. Ludności, która jak nacjonaliści ukraińscy głoszą, że istnieje na przestrzeni tysiąclecia, a niedawno świętowała dwadzieścia pięć lat powstania państwa. Czy to takie trudne, aby myśleć? Być może Ukraina nałoży sankcje ekonomiczne na Izrael, a prezydentowi Izraela włączy notę persona non grata. Ciekaw jestem. Być może pan Poroszenko zerwie kontakty handlowe z Izraelem. Być może. Z innych aktualnych informacji z Ukrainy dowiadujemy się, że decyzją ukraińskiego parlamentu na podpisaną jedenastego lutego dwa tysiące szesnastego roku przez przewodniczącego parlamentu Wołodymyra Grojsmana na szczeblu państwowym będzie obchodzona sto dwudziesta rocznica urodzin Petra Diaczenko. Petro Diaczenko jest tym, który uczestniczył w tłumieniu Powstania Warszawskiego na Czerniakowie. O tej decyzji i tym poinformował na stronie swojej Ukraińska Rada, Wierchowna Rada. Proszę zwróćcie uwagę, że żaden z polityków urzędującego rządu w Polsce nie mówi na temat Ukrainy tak, jak to powiedział prezydent Izraela. Rusofobia jest ich doktryną, a prawdy historycznej nie poruszają. W archiwach niemieckich są dokumenty na temat udziału nacjonalistów ukraińskich w dławieniu Powstania Warszawskiego. Politycy z Polski o tym wiedzą. I na tym się kończy, że wiedzą. A za wszystko i tak odpowiada Putin. Jak informuje prasa ukraińska i niektóre media z Polski, Ukraińcy chcą nakręcić własny film o rzezi wołyńskiej. Będzie on nosić tytuł Zakładnicy, Wołyń, tragedia obu narodów i ma być odpowiedzią na film Wołyń Wojciecha Smarzowskiego. Scenariusz tego filmu ukraińskiego ma być oparty na relacjach świadków. Takie są założenia realizacji filmu z ukraińskiej perspektywy. Natomiast akcja filmu Wołyń w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego rozpoczyna się wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w małej wiosce zamieszkałej przez Ukraińców, Polaków i Żydów. W wielu recenzjach czytamy, że bohaterka filmu Młoda Polka ma siedemnaście lat i jest zakochana w swoim rówieśniku Ukraińcu Petrze. Jej ojciec ma inne plany i chce wydać córkę za bogatego polskiego gospodarza, wdowca z dwójką dzieci. Wkrótce wybucha wojna i dotychczasowe życie wioski odmienia się. Najpierw okupacja sowiecka, a później niemiecki atak na Związek Radziecki.
I nasza bohaterka staje się świadkiem, a następnie uczestniczką tragicznych wydarzeń wywołanych przez wzrastającą falę ukraińskiego nacjonalizmu. Kulminacja ataków nadchodzi latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Pośród morza nienawiści młoda Polka próbuje ocalić siebie i swoje dzieci. To tak w telegraficznym skrócie o polskiej wersji filmu Wołyń. Jaka będzie wersja ukraińska tragedii wołyńskiej, nie wiemy. Poczekamy, zobaczymy. Nie wolno osądzać za wcześnie. Ja uważam, że przepychanki pomiędzy Ukraińcami i Polakami są bez sensu, ale o tym decydują głównie politycy z Polski. Jak decydują politycy z Polski, to widać. Nie wiem, na czyj użytek politycy z Polski zmieniają historię, a to tylko jątrzy niepotrzebnie. To tak jakby komuś zależało na tym jątrzeniu, w tym ciągłym dzieleniu Ukraińców i Polaków. Szanowni Państwo, Rosjanie do Katynia się przyznali. Uczynił to prezydent Jelcyn. Rosjanie film Katyń przyjęli z godnością i respektem. Film obejrzało kilka milionów Rosjan i żadnych protestów ani kontrfilmów nie było. Do dziś. A przecież mogliby zrobić film. Z polskich dokumentów dowiadujemy się o wielu nieprawidłowościach urągających postawie rządzących Polską w okresie międzywojennym. Jak traktowano jeńców rosyjskich po wygranej Bitwie Warszawskiej. Jeśli takie informacje są w rękach polskich, to takie informacje są też w rękach rosyjskich. Przypomnę, że po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Rosja miała dostęp do wszystkich dokumentów w Polsce. To wszyscy wiemy. Jak wielokrotnie wspominałem, moje felietony są tylko dla tych, którzy potrafią myśleć. Proszę Państwa, to co ja omawiam, nie usłyszy, nie usłyszycie w żadnej tubie radiowej mówiącej po polsku. To, o czym w tej chwili powiem, to tak abstrahując od zasadniczego wątku mojego felietonu. Uznałem to za ważne i chcę wam o tym powiedzieć. Myślcie, szanowni państwo, myślcie. Myślenie ma przyszłość. Czy wiecie, że Rzeczpospolita Polska ma ostatnio nowego wiceministra spraw zagranicznych? Jest nim dżentelmen o czysto polsko brzmiącym nazwisku. Robert Gray, Amerykanin. W Polsce przebywa i pracuje od dwa tysiące dziesiątego roku. Wcześniej pracował w Senacie stanu Massachusetts w Ameryce. Władze z Polski taktownie milczą w zakresie obywatelstwa pana Gray.
Mówię o tym chociażby tym wszystkim, którzy śmiali się z Ukraińców, że Ukraińcy nie mają swoich kadr i zatrudnili Gruzina Saakaszwili. Czy teraz wam też do śmiechu? Przyznam, że można mieć różne odczucia, bo Polska niegdyś była dumnym narodem. Proszę zwróćcie uwagę, że w dzisiejszym felietonie nie omawiałem postaw polityków z odległej historii, ale z ostatnich dni czy miesięcy. Wracając do zasadniczego wątku mojego dzisiejszego felietonu o wizycie prezydenta Izraela na Ukrainie i jego postawie, podpowiem, że prezydent Izraela reprezentuje naród żydowski. Mówi w imieniu Żydów i upomina się o Żydów. Każdy naród ma swojego prezydenta i prezydent reprezentujący naród, który go wybrał, powinien bronić interesów i godności tego narodu. Tragedia narodu żydowskiego z okresu drugiej wojny światowej jest współmierna z tragedią narodu polskiego. Tu wcale nie chodzi o liczby, chociaż i te są współmierne, ale narody polski i żydowski miały tych samych oprawców. Chcę wam zwrócić uwagę na postawy polityków z Polski i Izraela. Proszę zwróćcie uwagę na polityków z Polski, co mówią, jak się zachowują na okoliczność międzynarodowych spotkań i na Ukrainie, jak dbają o interesy narodu, który oficjalnie z urzędu reprezentują. Zgodnie z uchwałą rządu Polska przekaże jeden miliard euro w ramach kredytu, który ma sfinansować eksport polskich towarów i usług na Ukrainie. Czyli Ukraina kupi polskie towary za pieniądze, które dostanie od Polski. Tak się robi biznes, szanowni państwo. Prezydent Izraela miał odwagę powiedzieć deputowanym Rady Najwyższej Ukrainy, Wierchownej Rady, co myśli o gloryfikacji organizacji ukraińskich nacjonalistów i o ukraińskiej powstańczej armii. Porównajmy to wystąpienie do wystąpień prezydentów Rzeczpospolitej Bronisława Komorowskiego i Andrzeja Dudy, których nie stać było na powiedzenie kilku słów prawdy. Słowa prezydenta Izraela należy przyjąć z szacunkiem. Przypominam o YouTube siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero. Dziękuję. Zenon Golba.